Dzień dobry. <laughs> e, Marcin wczoraj wyjechał. E, ja się właśnie ogarnęłam, wykąpałam, przebrałam. Trochę posprzątaliśmy mieszkanie. I co będziemy robić?
Gotowa! Makaron!
Gotować. Będziemy robić spaghetti, tak? Dobra, to pomożesz mi?
I tak, i tak właśnie, właśnie Martynka gotuje! <laughs>
Dobra, to co, pomożesz mi?
Dzisiaj jest taka sytuacja, to dzisiaj będzie spaghetti.
<laughs> Dobra, to lecimy.
Ja zrobię całką i właśnie różyczką.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface.
<laughs> Dobra, lecimy.
Misiami i tyle składników ja potrzebne. O, spaghetti! Takie będą właśnie takie kawałki. To może i
A mama wstawi wodę, co? Na makaron?
Mhm.
No. Ja ci pokażę może, co? Jak masz kroić. Co? Patrz. Tak? Ale patrz! Bo jak ty chcesz się nauczyć, jak nie tak? Tak. Okej? Ja ci miskę dam. Gdzieś mam.
Au!
A, zahaczyłam cię pierścionkiem.
Mhm.
I ja pokażę. Pokaż. No pokaż! Nie ma nic, przyjrzyj.
Teraz wrzucamy o miski.
No. Dalej. No krój. Czy trochę? Dobrze.
Jeszcze kilka kawałek. My już gotują, gdzie papa smaży się.
Smaży się. Tak. Yy, I ma będzie wstawiać wodę na makaron. <laughs> I co dalej? A co, pokro- A co pokroiliśmy?
I ma. Pokroiliśmy cebulę,
Mhm. Pieczarki.
pieczarki i paprykę.
I, i paprykę, trzy kolory, tak.
To była żółta, zielona, perłowa.
Czerwona. Mhm.
Tak tu, a moje danie. Moją pragą.
I właśnie cały dzień w domu.
Tak. Zjedliśmy obiadek. Teraz robimy kolację, chwilę poleżeliśmy i tak dalej. Więc jutro będziemy dalej nagrywać. Jutro idziemy do szkoły.
To będzie takie dwie osinki to będą.
Tak, jutro będziemy nagrywać.
Będą dwie osinki. Będą właśnie jeszcze ostatnie dwie osinki. Będzie z właśnie osinki.
Dobrze.
Takie połączone.
Dobrze, tak. Jutro będziemy dalej nagrywać, a tak to do zobaczenia.
Tak, tak i, i, i jutro też.
Tak? Tak.
Dwie razy jutro też będzie nagryła. Dwie dni też będzie nagryła.
Dobrze, to pa.
Pa!